6 kwietnia 1910 roku w swój dziewiczy rejs z Hamburga wypłynął szkolny statek niemieckiej marynarki handlowej Prinzess Eitel Friedrich. W ramach reparacji wojennej po I wojnie światowej statek trafił najpierw do Wielkiej Brytanii, a następnie do Francji. Stał się własnością barona de Forest, który w 1929 roku wystawił go na sprzedaż. Za kwotę 7000 funtów szterlingów pochodzących ze społecznych zbiórek statek kupił Komitet Floty Narodowej na Pomorzu. Po remoncie w duńskiej stoczni w Naksow 30 czerwca 1930 roku statek zawitał do Gdyni, w której otrzymał nową nazwę Dar Pomorza. Od 16 listopada 1982 roku statek stanowi oddział Narodowego Muzeum Morskiego.